Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
W tym odcinku ruszamy w podróż po Europie. Od Bałkanów po Francję. Odwiedzimy zeschnięte na wiór pola słoneczników i zatopione w błocie warzywne ogrody. Spośród wszystkich miejsc na świecie kontynent europejski najmocniej przeżywa pogodowe ekstrema i najmocniej odczuwa ich skutki. Konkretnie skutki w konsumenckich kieszeniach i w śniadaniowym menu. Rolnictwo w Europie musi stawiać czoła niewidzianym wcześniej zjawiskom. Jak sobie radzi i ile to wszystko kosztuje? To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! A zaczniemy od miejsca, o którym w Europie rzadko się mówi, a którego rolniczy sukces waży na żywnościowym bezpieczeństwie całego kontynentu, czyli od Rumunii, a w niej od kanału Siret-Baragan. Nazwa nie do zapamiętania, ale najważniejsze to wiedzieć, że Siret to rzeka, a Baragan to żyzna rumuńska nizina, na której uprawia się kukurydzę i słoneczniki, rosną sady i ogrody warzywne. Kanał nawadniający, łączący jedno z drugim, zaczął powstawać w ostatnich latach rządów rumuńskiego dyktatora Nicolae Ceaușescu. Po upadku komunizmu zarósł trawą. Teraz projekt został reanimowany, a jego realizacja będzie kosztować miliardy. Dlaczego Rumunia będzie kopać ultradługi rów długości blisko dwustu kilometrów? Bo bez tego rowu kraj zapadnie się gospodarczo. Rumunia jest jednym z największych państw rolniczych w Unii Europejskiej. Co trzecie unijne gospodarstwo rolne to właśnie gospodarstwo rumuńskie. Sektor zatrudnia co piątego obywatela tego kraju. Rumunia jest też największym na kontynencie eksporterem kukurydzy. Produkuje zboże, ziarno słonecznika, owoce i warzywa. A jej gospodarka jest tak bardzo zależna od rolnictwa, jak w żadnym innym państwie Unii. Tym mocniej więc odczuwa chaos w pogodzie. W tym roku Rumunia przeżyła dwa kataklizmy, jeden po drugim, historyczną suszę i powódź tysiąclecia. Z kolejnej takiej serii na pewno nie wyjdzie bez szwanku, a kolejna seria jest więcej niż pewna.
Europa jest najszybciej ocieplającym się kontynentem, dlatego jest bardziej niż inne kontynenty narażona na ekstremalne zjawiska pogodowe. Rolnicy staną więc na pierwszej linii klimatycznego frontu. W tym roku Unia Europejska zbierze o siedem procent mniej ziarna niż średnio w ciągu ostatniej pięciolatki. O jednym z powodów opowiedzieliśmy przed chwilą. To historyczna susza na Bałkanach, drugi to zimno i ulewne deszcze w zachodniej Europie, w tym w Anglii, w Niemczech, w Holandii i we Francji. A drogie zboża to droga pasza dla zwierząt, a później droższe mleko, nabiał, w tym jajka oraz mięso. Dlatego Unia Europejska już teraz musi gromadzić górę monet na wyrównanie strat w rolnictwie i dostosowanie go do nowej rzeczywistości, w tym budowę systemów nawadniających jak na afrykańskiej pustyni. Dlatego kopanie rowu stało się w Rumunii sprawą wagi narodowej. Budowa, porzucona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku po zbudowaniu kilkunastu kilometrów przekopu, ma ruszyć z kopyta z początkiem przyszłego roku. Na razie udało się zeskrobać trzydziestoletnie błoto z jedynej gotowej przepompowni i uruchomić testowo niewielki odcinek. A wszystko to w atmosferze wielkiej ogólnorumuńskiej awantury o zasoby wody, bo chętnych jest więcej niż zasobów. Wodę trzeba więc w Rumunii sprawiedliwie dzielić między miasta i wieś. A teraz o tej części Europy, która ma dokładnie odwrotny problem. Wody ma za dużo, a przynajmniej w tym roku. Francja będzie mieć najniższe zbiory zboża od dziesięcioleci, zbierze aż o jedną piątą zboża mniej niż rok temu. Już początek sezonu dojrzewania ziarna był dla francuskich farmerów katastrofalny. Lało jak z cebra, bez żadnej przerwy. Francja przeżyła jeden z najbardziej mokrych sezonów letnich w historii. Deszczu spadło tam blisko o połowę więcej niż średnio w ostatnich dziesięciu latach, a całe lato było czwartym najbardziej mokrym we francuskiej historii. Dlatego to, co dojrzało i zjechało do młynów, jest fatalnej jakości. Tylko jedna czwarta zboża konsumpcyjnego jest wystarczająco dobrej jakości, a to znaczy, że na kilogram mąki trzeba zmielić blisko jedną dziesiątą więcej ziarna niż zwykle. Efekty? Droższa mąka, droższe bagietki i droższe croissanty. A to nie koniec fatalnych doniesień na śniadanie.
Bo na koniec będzie o kawie z cukrem. Sytuacja jest krytyczna. Dwóch największych producentów kawy na świecie znów zbierze jej mniej. Plantacje w Wietnamie i Brazylii zostały zdziesiątkowane serią plag, gwałtownymi tajfunami oraz niewidzianą w historii suszą. Dlatego w Wietnamie nie udała się robusta, w Brazylii arabika, a ceny kawy na rynkach towarowych biją kolejne rekordy. W trzecim kwartale były o jedną piątą wyższe niż rok temu. Na sklepowych półkach kawa podrożała w ciągu dwóch lat o ponad dziesięć procent. Dużo drożej jest w kawiarniach, bo tam wzrosły też wynagrodzenia dla personelu i rachunki za prąd, a to wszystko składa się na cenę latte na sojowym. Coraz więcej Europejczyków łapie więc w dłoń kubek termiczny z domu, a na świecie rośnie zapotrzebowanie na tańsze gatunki kawy, której na rynku brakuje jednak najbardziej. I ostatnia gorzka pigułka do przełknięcia. W ostatnich dniach września z powodu pożarów oraz historycznej suszy w Brazylii rekordowo drożał cukier. Jego cena skoczyła najmocniej od piętnastu lat. Skutek? Ogólny to światowy indeks żywnościowy rosnący najszybciej od wybuchu wojny w Ukrainie, a szczególny to nadchodzące czekoladowe Mikołaje, drenujące i tak już chude portfele. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.